Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale na YouTubie Thermomix Zdrowa Kuchnia Asi. Dzisiaj taka propozycja, która mnie od dłuższego czasu intrygowała, słuchajcie, bo wchodząc na stronę cookidoo.pl, na tej stronie pierwsze co się pokazywało, to taki właśnie piękny wieniec, taki okrągły. I zastanawiałam się właściwie, co to jest. To nie było jeszcze w naszych przepisach tej propozycji, więc czekałam, czekałam, mówię, najprawdopodobniej za niedługo będzie dostępny w platformie Cookidoo ten przepis. No i okazało się, że jest w najnowszej kolekcji Zima. To jest wieniec z halloumi i rozmarynem. To jest taki serek cypryjski, słuchajcie, halloumi. Serek z mieszanki mleka krowiego, koziego i owczego. Serek można dostać w dobrych sklepach spożywczych, na serkach takich egzotycznych na pewno dostaniecie. Nie miałam akurat z tym problemu, żeby dostać ten serek, więc mam nadzieję, że też będziecie mieli. I myślę, że to jest taka fajna propozycja z okazji świąt, żeby zaskoczyć czymś swoich gości, czymś takim no nietypowym. Słuchajcie, rozpoczynamy. Co będziemy potrzebować? Mąkę orkiszową i tutaj informacja we wskazówkach w platformie Cookidoo, że mąka orkiszowa najlepiej, gdyby była jasna, taka najlepiej tortowa. Dlatego, że jeżeli będzie pełnoziarnista, no to może być to troszeczkę to ciasto takie twardawe. Więc mąki orkiszowej lub zamiennie, jeżeli nie macie takiej tortowej orkiszowej, to może być mąka pszenna. Opakowanie suchych drożdży, olej rzepakowy, mleko, miód, jajko, łyżeczka soli, oczywiście serek halloumi pokrojony na kawałki, cebulka, szalotka, rozmaryn i żółtko, ewentualnie dodatkowo do podania żurawina do mięs. No i słuchajcie, rozpoczynamy. Do naczynia miksującego wrzucamy 400 gram mąki orkiszowej. I właśnie takiej, ja mam tortową orkiszową, więc jak najbardziej może być. 400 gram. Dobra. Następnie jedno opakowanie suchych drożdży. O, coś się nie chce przeciąć. Jest. 40 gram oleju rzepakowego.
150 gram mleka. Dobra. Dalej 30 gram miodu i takiego płynnego najlepiej. Jest. Mamy jedno jajko, łyżeczkę soli. Dalej. I zakładamy miarkę. I teraz wyrobi nam się ciasto. 2 minuty będzie nam się wyrabiało ciasto. No i mamy wyrobione nasze ciasto. Dalej. Słuchajcie, teraz przekładamy do miski nasze wyrobione ciasto. Tak, słuchajcie, wygląda pięknie. Przekładamy. Tak naprawdę to nawet nam się tak pięknie wyrobiło, że nam się tutaj nic nie klei. Zobaczcie. I słuchajcie, teraz przykrywamy ściereczką nasze ciasto i odstawiamy do wyrośnięcia na godzinę lub do momentu, aż ciasto podwoi swoją objętość. Więc słuchajcie, za chwileczkę wracam do Was. Ciasto nam wyrasta, a my możemy sobie przejść dalej do kolejnych kroków. Umyć naczynie miksujące. Oczywiście włączyłam mycie wstępne w Thermomixie, więc już umyłam. I teraz tak, do naczynia miksującego wkładamy 225 do 250 gram serka halloumi. Więc sobie otwieramy. Tu troszeczkę wody jest, więc ja sobie to nad umywalką zrobię, nad zlewem. Teraz wkładam pokrojonego na kawałki serka. Więc przekroimy sobie tak i wrzucamy.
Mamy. Ja mam 235 gram. Dobrze, i robię dalej. Zakładam pokrywę z miarką. I dalej. I teraz nam będzie kroił nasz serek. Thermomix będzie kroił nasz serek 5 sekund. Ustawiamy obroty na piątkę. No i mamy pokrojone. Dalej przekładamy do innego naczynia nasz serek. Tak ładnie mamy pokrojony nasz serek. Przekładamy. Przypominam też jednocześnie, że w naczyniu miksującym korzystamy tylko i wyłącznie z tego typu naczyń. Po to mamy tą kopystkę, słuchajcie, żeby tylko i wyłącznie z niej korzystać, wyciągając jakiekolwiek tutaj potrawy. No bo unikniemy wtedy zarysowania jakiegoś i zniszczenia naczynia miksującego. Dalej. Przechodzimy. Do naczynia miksującego wkładamy cebulkę szalotkę przekrojoną na pół. 80 gram. Jeszcze 85, dobrze. Dalej dwie gałązki rozmarynu świeżego. Słuchajcie, ja mam suchy rozmaryn, nie miałam akurat świeżego, więc wsypuję rozmaryn taki suszony. Dalej 20 gram oleju rzepakowego. Wlewamy sobie. Wbrew pozorom, słuchajcie, to ten wieniec jest naprawdę prosty. To nie jest nic takiego trudnego, żeby wykonać ten wieniec. Zresztą sami dalej zobaczycie. Zakładamy naczynie miksujące, oczywiście z Thermomixem, bo może wykonując same ciasto trzeba by było dość długo wyrabiać, natomiast z Thermomixem jest wszystko bardzo proste. Jak każde danie zresztą. Obroty teraz na siódemkę. Potnie nam to Thermomix 3 sekundy. Mamy już pociętą naszą cebulkę. Wszystkie składniki tutaj dajemy na dół. Tak. Dobrze. Dalej zakładamy pokrywę z miarką na naczynie miksujące i teraz będzie nam dusić naszą cebulkę z rozmarynem i z olejem około 3 minut. Ustawiamy obroty na jedynkę. No i za chwileczkę do Was wracam.
No i cebulka nam się zrumieniła. Robimy dalej. Przełożyć do naczynia z rozdrobnionym serkiem, wymieszać kopystką i odstawić do ostudzenia. Czyli naszą cebulkę, słuchajcie, zrumienioną wrzucamy tutaj do naszego serka. Ale pięknie pachnie ta cebulka. I taki przepiękny zapach też rozmarynu. Jak będziecie mieć świeży, to wrzućcie sobie świeży. Oczywiście. Wymieszamy tak delikatnie kopystką. I słuchajcie, teraz po wymieszaniu odstawiamy do ostudzenia i czekamy, aż nasze ciasto podwoi swoją objętość i będziemy za chwilkę robić dalej nasz wieniec. No to czekamy. Jestem z powrotem, ciasto nam wyrosło. Słuchajcie, Thermomix nam podpowiada, żeby rozgrzać piekarnik do temperatury 180 stopni. Ja już sobie włączyłam i robimy kolejny krok. Wyrośnięte ciasto rozwałkować na arkuszu papieru do pieczenia na prostokąt około 24-50 cm. No więc sobie wałkujemy nasz prostokąt. To ciasto ma taką bardzo fajną konsystencję. Jak będziecie robić w domu, to zobaczycie. Słuchajcie, chyba jest ok. Co prawda jest troszeczkę taki dziwny ten prostokąt, ale myślę, że jest ok. Jak będziecie wałkować, to będziecie mogli zobaczyć, że takie pęcherzyki powietrza tutaj się nam robią w cieście. To jest naprawdę fajne ciasto. Taką ma bardzo fajną konsystencję, tak jak mówiłam, więc tak się je fajnie wałkuje. No i teraz robimy dalej. Przełożyć na blachę do pieczenia, czyli przekładamy sobie na naszą blachę. Tak. Z każdego rogu odciąć pionowy prostokąt. Około 3 na 3, 3 razy <laughs> na 3 na 8 centymetrów. 3 na 8 centymetrów. Taki kwadracik sobie odetniemy.
Ok, mam. Teraz mniej więcej tak na równi, żeby było tutaj. Tak. I tu tutaj. Dobrze. Dalej. W poprzek dłuższego boku prostokąta kroić paski o szerokości 2 do 2,5 cm i długości około 8. Czyli tak mniej więcej do tej linii tutaj, jak mamy te kwadraciki, do tej linii kroimy takie cienkie paseczki. Z jednej i z drugiej strony. Dobra. Mamy paseczki. Każdy pasek ciasta naciąć ukośnie z obu stron, tworząc wzór jodełki. Czyli obcinamy teraz każdy bok, tworząc paski za każdym razem pozostawić pośrodku prostokąta około 8 cm wolnej przestrzeni, bez nacięcia. Powstanie wtedy takie, tak jak tutaj na zdjęciu, ja Wam później pokażę na montażu, Wam zbliżę, żeby powstały nam takie po prostu jodełki tutaj z boku. No i nacinamy. Każdy. Z jednej i z drugiej strony. O. I tu na końcu tego każdego paska, słuchajcie, też przecinamy. Coś mi się skleja to ciasto, ale to nic. Dobrze, i tniemy dalej. Robimy dalej. Możecie sobie nawet tak naprawdę wziąć i tak, słuchajcie, odsunąć, żeby Wam było lepiej ciąć. Dobra.
Ja do plastycznych rzeczy, powiem Wam szczerze, nie jestem specjalnie uzdolniona, więc może moja jodełka nie będzie aż tak piękna jak na zdjęciu, ale się staram. Słuchajcie. Jeżeli ktoś z Was ma radełko, takie do wycinania ciasta, to na pewno będzie Wam prościej. Ja niestety właśnie gdzieś podziałam swoje radełko, więc go nie mam. I druga strona. Dobrze, że to nie jest konkurs plastyczny, <laughs> słuchajcie, bo bym nie zdała chyba. Dobra. Ponacinane. Teraz słuchajcie, na pasie bez nacięć, czyli tutaj na środku, ułożyć nadzienie z serka halloumi. Czyli nakładamy. Już jestem ciekawa tego smaku, słuchajcie. Bo powiem Wam szczerze, że jeszcze też nie robiłam, robię to pierwszy raz. Razem z Wami. Ale wiem, że słuchajcie, z Thermomixem nie trzeba nic spróbować, jeżeli macie jakieś przyjęcie dla gości czy coś, to tak naprawdę nie musicie zbytnio testować swoich potraw, które chcecie gościom zaserwować, ponieważ tak naprawdę z Thermomixem wszystko jest bardzo proste i na pewno Wam wyjdzie. Teraz dalej. Paski ciasta zakładać naprzemiennie na środek z nadzieniem. No tu mi jeszcze troszeczkę nadzienia zostało. Zrzucimy, bo szkoda. No i teraz robimy tak, naprzemiennie, czyli jeden ten, jeden ten. Ja chyba coś nie za bardzo poprzekrawałam tu tych paseczki. O, właśnie. I teraz jeden ten, bo mi się skleiło to ciasto. I jeden ten paseczek. No i tak robimy wszystkie.
Tak, i słuchajcie, mamy zrobione. Tak ładnie nam się ułożyły. I teraz, co prawda, <clears throat> te moje pocięte ciasta to nie wyglądają jak jodełki. No ale słuchajcie, plastycznych nie mam uzdolnień. Dalej, następnie chwycić za wolne końce, dwa końce ciasta, czyli te, po bokach i zlepić je, tworząc wieniec. No to słuchajcie, będziemy teraz tworzyć wieniec. O tak. Teraz rozkładamy po bokach i zlepić je, tworząc wieniec z odciętych na początku 4 kawałków ciasta. Również wyciąć paski z nacięciami na wzorze jodełki, zasłonić nimi łączenie tego wieńca. Czyli nam się wszystko przyda. Tak, tu złączamy, sklejamy. Żeby było takie ładne, okrągłe. Dobrze. I teraz z tego robimy jodełki. Z tego ciasta. Może tak ponacinam. I takie jodełki zrobię. Tak. Ja myślę, że radełkiem, słuchajcie, będą ładniejsze te jodełki, ale no ja niestety gdzieś podziałam. I słuchajcie, nie mogłam znaleźć. Sobie możecie też wywałkować to ciasto.
Dobra. To ciasto naprawdę jest bardzo fajne. Takie super poddatne. To już właściwie nasza jodełka jest zrobiona. Słuchajcie. O, ja sobie tą tu przykryję może. Tak. I mamy dalej. Całość posmarować roztrzepanym żółtkiem. Tutaj mam żółtko już w kubeczku naszykowane. Więc sobie posmarujemy, żeby był taki piękny, złoty kolor, jak się upiecze. Tak jak mówię, plastycznych zdolności niestety nie mam, więc słuchajcie, no nie jest to taki idealny wieniec, jak może Wam wyjdzie. Mam nadzieję, że Wam wyjdzie fajniejszy. Ja nigdy nie umiałam rysować, ani malować, ani nie miałam cierpliwości tak naprawdę do takich <laughs> robótek technicznych, jakichś takich, jeżeli chodzi o rzeźbienie, o jakieś takie właśnie wykrawanie czegoś jakoś tak. No to nie moje zdolności, ale mam inne. I teraz dalej. Piec 22 do 25 minut w 180 stopniach lub do uzyskania złoto-brązowego koloru. No to słuchajcie, wkładamy do nagrzanego piekarnika i za chwilę zobaczycie efekt końcowy naszego wieńca. No i witajcie kochani, efekt końcowy naszego wieńca z halloumi i rozmarynem. Proszę, tak wygląda wersja ostateczna. Tak jak mówiłam, no plastycznie mogłoby być lepiej, no ale niestety takiej zdolności nie mam. Ale słuchajcie, pachnie obłędnie, naprawdę, na całym domu roznosiły się takie piękne zapachy.
Że naprawdę już, słuchajcie, korci mnie, żeby to ukroić i jak najszybciej zjeść. Ja sobie pozwolę tu ukroić przy Was i od razu spróbować, bo sama jestem ciekawa tego smaku, ponieważ pierwszy raz też to robiłam, ten wieniec, więc jestem ciekawa, jak to smakuje i od razu spróbuję i zaraz się z Wami podzielę. Ale słuchajcie, naprawdę pięknie, obłędnie. Popatrzcie, tak pięknie wygląda. Ślicznie. A jak widzieliście, wcale nie jest to takie trudne wykonanie tego wieńca, więc myślę, że zrobicie na pewno. Słuchajcie, naprawdę przepyszne. Ten serek z tą cebulką i ciasto orkiszowe. Obłęd. Naprawdę. Naprawdę muszę Wam powiedzieć, że mnie zaskoczyło. Cudowne, proste, a naprawdę pyszne. Teraz będę jadła. Słuchajcie, jeżeli ktoś z Was będzie zainteresowany prezentacją Thermomixa, żebym zrobiła taką prezentację u Was w domu, dzwońcie bez problemu, nie wahajcie się. Chętnie przyjadę, zrobię taką prezentację. Oczywiście, jeżeli będziecie chcieli, to jeżeli nie osobiście, to mogę taką prezentację zrobić online. Łączymy się poprzez komunikator i zrobię Wam taką prezentację na bieżąco przez Skype'a, WhatsAppa czy tam inny komunikator. Także jak macie ochotę, zapraszam serdecznie do kontaktu, a słuchajcie, to jest naprawdę wyborne i myślę, że na święta Bożego Narodzenia, chociaż nie tylko, możecie zrobić taki wieniec i naprawdę zaskoczycie swoich gości. Ja obiecuję, że popracuję nad swoją plastycznością, nad swoimi umiejętnościami plastycznymi, żeby to wszystko piękniej wyglądało, ale myślę, że Wy dacie sobie radę. Słuchajcie, nie jest to takie trudne, naprawdę. Robiłam razem z Wami pierwszy raz i naprawdę, słuchajcie, przepyszne i wyszło genialne. Życzę Wam smacznego. Dzięki za dzisiaj. Zasubskrybujcie kanał, będzie mi bardzo miło. I do zobaczenia, kochani. Na razie. Dzięki, pa.